Cześć, witajcie na warsztacie. Dzisiaj do utylizacji mam taką szlifierkę kątową, kątówkę. Ma kilka śrubek, tutaj jest góra aluminiowa, to jest plastik, trzeba to odkręcić. Tutaj mam taki fajny śrubokręcik, który z wymiennymi końcówkami. Także zapraszam do oglądania. Pierwsza śrubka poszła. Nie wiem, czy jestem w stanie odkręcić te śrubki, które tutaj są. Ta akurat idzie. Ale z tamtą resztą mogę mieć problem. Nie idzie tak łatwo. Dobra, kolejna śrubka poszła. Dobra, to też idzie. Jeszcze nie jestem pewien, czy aby na pewno mam dobrze ustawione światło. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widzicie. Jak coś, to zapraszam do komentowania, co mam poprawić. Jak ktoś się zastanawia, czym nagrywam, to nagrywam odcinki telefonem. Aha, ta śrubka nie idzie. No nic, trzeba użyć kątóweczki.
O! Jak widzicie, tutaj mi odpadło. W środku tutaj jest na pewno ten kątownik, co trzyma tą. Tutaj, jak możecie zauważyć, jest taka opaska, to jest ceger. Nie wiem, czy będę to rozbierał, bo to w sumie mały piździurek. A tutaj w środku, jak widzicie, mamy miedź, która jest tutaj. To jest wirnik. Tutaj mamy część aluminiową. Tutaj jeszcze w środku jest taki, tego nie widać, bo jest za ciemno. Jest taki taka część też z miedzią. A tutaj mam śrubokręt, może odkręcę. Ech. To jest właśnie czasami trzeba użyć kątówki, bo śruby potrafią być tak już zardzewiałe w środku, że po prostu nie idzie jak inaczej tego rozwalić. Dobra, jakoś pomału poszła. Sprawdźmy sobie, co jest pod tym. Tutaj, jak widzicie, są złącza od tego, od przycisków. O. Ale bądź co bądź, najlepiej jest to zrobić starym takim sposobem, czyli dobry młotek. O, jak widzicie, tutaj już wychodzi. Ech. Przydałoby się to coś czymś podważyć. Aha, wszystko się wyjaśniło. Tutaj są trzymane śrubki. Gdzie jest mój śrubokręt? Nie, za mocno. Dobra, trzeba to zrobić siłą.
Trochę idzie się przy tym pogimnastykować. O. No i dobra. Śrubka poszła. Teraz tak. No i tutaj mamy już gotowy element. Tutaj wystarczy wybić już później ten wirnik i wszystko będzie gotowe. Chyba najlepiej będzie użyć przecinaka. Czy tutaj może trzyma jeszcze segry jakiś? Ale nie widzę. A, tutaj są śrubki. Dobra. A, gdzie ja się tak dostanę? O, tutaj są śrubki. Tutaj możecie zauważyć. O, ta poszła. Ta już odeszła. Teraz zostało tylko to. No i jak nie idzie, to kątóweczka i O, no i zajebiście. Tutaj już mam dwa oddzielone elementy. Dokładnie to trzy. I co, to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się.